Szymon, ja byłem czterech na jednego, potem ośmiu na jednego i wygrałem.
No to się ciesz, elitko, a nie, kurde, płaczesz.
On, ten jeden typ miał egzotyki same i chłopie, te jego kule przeleciały, przelatywały mi dosłownie koło brzucha. Dobra, trzeba mu wbić armorka. A, on już nie ma armorka. Dobra, proszę, najlepszy medal, najlepszy medal, najlepszy medal. No nie, czemu to coś?
To jest spoko.
Nie, to jest słabe.
Można szybko się jumpować. Ja nie lubię, jak wszyscy mają tego yy, medaliona ukrycia szogunowego. To jest słabe wtedy, naprawdę. A co ty, co ty, co ty, co ty?
No zostaw tata!
Nie ma, nie ma, kuźwa.
Tata! Dobra, ja na inny rejon, bo wszyscy wybierają.
Ja to mam fan rozwalania ich w D.
No zostaw go, tata.
Ale tu chodzi o jak najwyższy poziom, a nie o to, żeby sobie, kurde, połazić.
Dobra, gdzie są typy? O, tam się jest. Ej, słucham, to u ciebie się biją?
Czy mnie teraz słychać, chłopaki? Halo, słychać mnie?
Dobra, też. Ej, tam wszyscy mają kraka.
No, najsłabszy mecz w mojej w grze. O, to są typy. O, tam jest typa.
Ale ich tu nagrzało.
Jest.
Ale miał medalionów. Pierdzielony.
Ej, widzę ostatniego. Ej, on idzie rebootować.
<laughs> Ty. <laughs> Nie, to jest po prostu, słuchajcie, coś pięknego.
osiemnaście.
Halo, jak mnie teraz słychać, słuchajcie? Czy mnie słychać? Odzywać się, halo.
No halo, ja się nie słyszę.
Nie, a, a masz słuchawki włączone w ogóle?
Halo, Szymon.
Czy ktoś się może odzywać, kon, kon, konfirmować, czy cokolwiek?
No halo, jestem.
Teraz mnie nie słychać? Halo, słychać mnie teraz?
Dobra, błagam, nitro, nitro.
Halo, możesz się odzywać?
No tata, czego nie rozumiesz? Nie słychać cię.
Dlaczego ja ci, siebie słyszę, a, a wy mnie nie słyszycie? Macie coś schrzanione w ustawieniach.
Nie. Czemu ten głupi medal?
Halo, halo, kontakt z bazą.
Dobra. Dobra.
Gdzie jest ekipa? Kurde.
Ja czemu jest zero typa?
No właśnie, no, tam się ktoś pierze.
A jeszcze masz jakiś typa? No, dobra. Dobra, ja stąd idę.
Lepiej teraz idę. <laughs> Dobra, czemu tu jest zero typa?
Bo oni się lubią bić na rancie, wiesz, na, na końcu mapy praktycznie. Tak, za,
Dobra, to
tak zauważyłem.
Ej, dostał już lama.
Srebrna lama. Uuu. Ej, no kurczę, zostało ich tylko dwudziestu pięciu, a ja mam aż jednego killa, no co jest?
O, ty.
O, ha, ja chcę tego typa, ja chcę tego typa. Biegnij do niego, kurde, no.
O. Dead. Nie, mam tylko jednego killa. Tylko.
Masz to w dupę przyjmij, kurde, no.
Dead. Dead.
Ja jednego w tym wszystkim trochę nie rozumiem. Dlaczego oni nie podejmują walki, jak już ich prujesz?
jedenaście. Dead.
Już? Królewskie zwycięstwo?
Dobra, piętnaście kili. Dobra, ile? No nie, no jeszcze jedno. Dobra, proszę, nie.